Ta gra pokaże nam prawdziwe twarze tych strasznych postaci. Mamy tutaj Grimisa, TV Woman, Kameramana, czy jeszcze kilka innych postaci. To wszystko zobaczycie, oglądajcie do samego końca, a ja bez przeciągania wchodzę już do pierwszego miejsca. No i słuchajcie, mamy tutaj, chcesz zobaczyć prawdziwą twarz TV Woman? To przejdź ten chory parkour. No i słuchajcie, ja mam tylko portal guna w tym parkurze, co? No dobra, no to w takim razie będziemy musieli za pomocą tego tutaj przejść. Okej, ja widzę, czekajcie, ja muszę sobie zobaczyć, jak to się przechodzi. Okej, dobra, więc musimy chyba iść tam. Dajmy sobie tam pewien portal, teraz ten tutaj, okej. Teraz jeżeli tutaj przejdziemy, to jesteśmy tutaj, okej, dobra, teraz czekajcie. Muszę strzelić w tamto miejsce, dobra. Tutaj zrobić tak i okej, jestem tutaj, dobra. Zaczyna mi się to podobać. Ej, teraz jak ja mam tamtędy przejść, ej. Ej, ej, ej! Typie, dobra, ej, czy ja nie mam od razu strzelić się tam? Czekajcie, czy ja dobrze trafiłem na pewno, czekajcie. O nie, trafiłem obok, czy ja przejdę jakoś? Nie, nie przejdę, czekajcie, muszę jeszcze raz trafić tym niebieskim portalem, dobra. Chyba jest teraz jest chyba idealnie. O nie, jest tak samo, dobra, dobra, czyli jeszcze raz. O, teraz, teraz, teraz. Nie! A, bo ja za daleko strzelam, muszę bliżej, dobra. Czyli to. Czyli to. O nie, teraz jest zdecydowanie za blisko, czekajcie. Ale to jest ciężkie, dobra, teraz trafiłem, dobra. Kurde, nie trafiłem, ale czekajcie, bo jak tutaj strzelę. Okej, dobra, można tak, ale tak to mi nic nie da, może tam se strzelę. Okej, to będzie tu, o nie, to tym bardziej tego nie zrobię, bo nie mam jak, ja nie mogę! Ale ciężkie, dobra, czekajcie, czekajcie, muszę pomyśleć, muszę pomyśleć. Bo tam jak się wstrzelę, to co? No to tutaj będę tu i tak nie przejdę, okej, dobra, czyli muszę jednak to właśnie zrobić może w taki sposób, że... Nie, dobra, tak się nawet nie da przejść, on się usunął ten portal, dobra. Muszę strzelić tak. Jest? Ja nie mogę, za ciężkie! Dobra, widzę, musiałem po prostu wpaść do lawy, żeby to zrobić, bo inaczej się nie dało. Dobra, i teraz mamy, okej, kolejna rzecz jest tam, czyli zrobimy tak i tak. Okej, dobra, tu już zaczyna to być easy. Teraz to tutaj, dobra. Pyk, dobra, mamy to, jest coraz lepiej, no przestań się palić, o! Dobra. I teraz ty tutaj, okej, ty tutaj, dobra, okej, dobra, elegancko. Ej! Bez takich! Dobra, i zrobimy... Ej! Dobra, prawie, prawie zginąłem, kurde, co jest? Patrzcie, jak mam mało HP. Dobra, okej, udało się. Twarz tutaj, ej, dobra, to jest prawdziwa twarz TV Woman. O, co? Ona tak wygląda, no bez przesady, nie, no nie uwierzę w to, dobra, no okej, dobra, okej. Tak wygląda prawdziwa twarz TV Woman, okej, lecimy dalej. O nie, teraz będzie prawdziwa twarz Grimace'a. Jo, ale co ja mam tu zrobić? Dobra, ważne, że mam tego portal guna, on mega ułatwia, dobra, co tutaj jest? Chcesz poznać prawdziwą twarz Grimace? Znajdź kod do drzwi w wodzie, to może ci się przydać. Okej, dobra, nie wiem, co to robi nawet. Ale dobra, lecimy, lecimy, dobra, co my tutaj mamy? Okej, tutaj kodu nie ma, ej, dobra! Ej, to nie będzie chyba takie łatwe, czekajcie. Tutaj nie ma kodu, tutaj jest bardzo dużo tych skrzynek. Ja muszę uważać, żeby mi się tlen nie skończył, ale widzę, że on tutaj mam ten tlen, więc easy.
Dobra, tutaj też nie ma. Czekajcie, czekajcie, spokojnie. Tutaj na szczęście, znaczy no, nie na szczęście, źle! Nie da się pływać. To jest strasznie niefajne, no ale spokojnie, może damy tutaj radę. Gdzie jest skrzynka? Halo! Gdzie tu są? O, tu coś jest, dobra, tu jest jakaś skrzynka kolejna. Okej, tutaj też nie ma nic. Okej, dobra, czyli może coś jest... Tam jest jeszcze jakaś skrzynka, dobra, chyba. Chyba to jest skrzynka, tak, to jest skrzynka, dobra, zobaczmy ją. Bo może na nie coś jest. Nie, tutaj nie ma skrzynki. Okej, od góry w ogóle nie ma skrzynek, dobra, czekajcie. Oj, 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 to musimy, okej, tu coś... Oj, mamy coś, dobra, jest jakaś książka? Jest kod, dobra, mamy kod! Mamy kod chyba do zobaczenia prawdziwej twarzy od Grimisa, bo tutaj chyba w tych rzeczach już nic nie ma. Sprawdzę jeszcze te skrzynki, powiecie, zawsze warto takie rzeczy obczaić, tylko fajnie, jakby mi się nie skończył tlen. Dobra, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Okej, a tutaj coś mamy? Dobra, tutaj już nic nie mamy. Okej, dobra, wyłazimy prosto do twarzy Grimace'a. I teraz bierzemy, okej, coś w ten sposób, dobra. I tutaj musimy wpisać ten kod. Kodzik to jest 5555, tutaj nic nie ma, tak? Okej, dobra. Okej, dobra, 5, 5, 5, 5, dobra, jest! Jest, odpalone, dobra, udało się, nice, okej. Co to jest? Czekajcie. Tam jest prawdziwy Grimace, którego chyba będziemy musieli, czekaj, uzbrój się, aby przekonać Grimace do pokazania twarzy, okej, dobra. Oj, ja nie mogę, ale to będzie ciężki parkour, dobra, czekajcie. To odpalam tak. Okej, dobra, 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 to rozumiem. A tutaj co ja mam? Czekajcie, no ten to, jest tu gdzieś guzik z boku? A jest, dobra. Wow! Ale to jest ciężkie, dobra, tutaj na luzie się da wskoczyć, dobra. Aha, i teraz guzikiem i tam niby doskoczyć. Kurde, ja wolę nie ryzykować, ja to robię tak, widzowie, bo ja się boję, że mi się nie uda, nie? Dobra, robimy to tak, to jest easy. A tu i tak chyba tak trzeba zrobić, dobra, czekajcie. Pyk, dobra, lecimy, okej, dobra, jest elegancko. Ale bronie, człowieku, dobra, tutaj to na luzie. Oh my god, naprawdę, naprawdę ja zginąłem! Dobra, na szczęście część itemów odzyskałem, ale dobra, słuchajcie, mamy tutaj amunicję, dobra, czekajcie. Okej, czy ona działa w ogóle? Okej, człowieku, czekajcie. Okej, dobra, działa, działa, ładuje się, okej, to tyle dobrze, dobra, czekajcie, teraz gdzie ja mam zejść, czekajcie, czy ja mam portal gunem wlecieć tam? Chyba tak. Pyk, dobra, i tutaj pyk, dobra. Okej, dobra, jestem tutaj, dobra, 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 okej, to jest kolejne jakieś przejście, czekajcie. Tam coś jest, dobra, widzę, okej. Jak ja bym tam mógł przejść? Tędy nie za bardzo. Muszę iść tam. Dobra, ale żeby tam wejść, dobra, najpierw pójdę tam. Okej, dobra, bo to mi się wydaje bezpieczniejsze, więc przejdziemy sobie tak, okej, dobra, cyk, dobra, witam. Dzień dobry, witam, ale klata, typie. Daj mi to. Pyk. Pyk, hopie, ale mamy kół, dobra, tu są jakieś przyciski, ale tego nie potrzebujemy, ja chcę tam się dostać. Tylko czy ja tak mogę zrobić? Okej, dobra, chyba mogę. Chyba tak mogę. Okej, dobra, i tutaj mamy te budki, dobra.
Daj mi, okej, dobra, nice, mamy te budki, dobra, ładnie, pięknie, elegancko, elegancko! Mamy wszystko chyba, dobra, co, idziemy go bić? Ja nie wiem, czy ja dam radę. Dobra, dam radę na luzie, ej! Bang, bang, lamusie, bang! Dawaj! O, nie, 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 pokazuj mi twoją twarz! Pokazuj mi twoją twarz prawdziwą! Ty złowieszczy typie! Dawaj mi twoją twarz! Ja chcę wiedzieć, jak wyglądasz. Oj, kurde, dobra, jednak nie chcę chyba tak ryzykować. Dobra, bang. Już ma pół HP, on łatwo jest, kurde, Grimace. Pyk, pyk, pyk. Patrz, jaki lamus, pyk, prosto. Kurde, uderzył mi ty. Nawet sensownie bym powiedział, bo pyk, pyk, iś, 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 bang, pokonany! Ale zużyłem dosłownie całą amunicję, patrzcie, to w ogóle nie mam. Dobra, ej, a gdzie jest twarz? Gdzie jest twarz? Halo, gdzie jest ta twarz? A tam jest, dobra, widzę, okej, tutaj. Prawdziwa twarz Grimace tutaj, pokaż. Ja nie mogę, Grimace tak wygląda, no nie! Tak nie wygląda Grimace, kurde, co to ma być w ogóle? To jest Szczypson! Oh my god, okej, dobra, no niech jest, dobra, mamy to zamknięte, zamknijmy sobie te drzwi, żeby nikt niepowołany tutaj nie wszedł, a my lećmy dalej, zobaczyć, co nam dalej tutaj pokaże ta gierka. Mamy tak, okej, teraz kameraman. Jeśli interesuje cię prawdziwa twarz Speakermana, to tędy, okej, okej, ja chyba... Okej, ja wiem, co trzeba zrobić, nie jestem tego fanem, ale dobra, zróbmy to. Chyba po prostu trzeba zastrzelić wszystkie lampy, które są przy użyciu łuku, ale w dodatku będziemy musieli jechać minecartem. To akurat nie będzie bardzo jakieś niesamowicie ciężkie, tylko ale mi krzywo poleciała. Dobra, jest pierwsza. Mamy drugą, lećmy powoli, okej, będzie trzecia, o nie! Oj, to nie jest takie łatwe! A! Dobra, nie! Nie! Nie trafiłem chyba w żadne, dobra, mamy dwie, dobra, tam strzelmy w tą, dobra, git, okej, w tą się nie... Nie! Dobra, może w tą? Kurde. Aaaa! Ciężkie! Dobra, chwila. Nie! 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 Nie wierzę w to, nie, to jest mega ciężkie. No! No kurde! Ale się triggeruje! Ale mnie to denerwuje! Czekajcie. No. To nie leci tam ma gdzie lecieć. To nie leci gdzie ma lecieć w ogóle. To nie leci! To nie leci gdzie ma lecieć! Ja kompletnie gdzieś indziej strzelam! Ta wersja jest pobugowana! Patrz! No patrz! Patrz, jest, dobra, mam to. Dobra, jedno mam, jedno mamy więcej. Dobra, to są dobra, to już miałem zastrzelone, wiem, że to było. Dobra, czekajcie, bo to jest za ciężkie, patrzcie, nie... Dobra, to pyk, pyk, dobra, oszukamy trochę. Ja chcę zobaczyć twarz Grimi, tutaj kameramena, bo mnie to nie obchodzi. Pyk, dobra, lecimy, wali mnie ten Minecraft. Muszę to zrobić tak, bo się tutaj się widzowie nie da, widzieliście to. Normalnie gierka była zbugowana, pyk, dobra. Okej, kolejne, pyk, dobra, dobra, i to już mieliśmy, dobra. Czy ja jestem w stanie, dobra, dawajcie wszystkie tutaj strzelimy, żeby były, dobra, pyk, okej. Nie mogę podchodzić, żeby się nie zleciały z tego, dobra. Czyli tutaj wbijamy tak i odchodzimy gdzieś daleko, dobra. Oj, kurde, tu klikłem. To chyba tak nie może być, dobra, musi być strzała, dobra, pyk.
I teraz tutaj musi być pyk. Jest wszystkie, dobra. Mamy wszystkie, trochę oszukane. No pyk, niech sobie jedzie ten wagonik, że niby to tak robiliśmy, ale się nie dało inaczej. Naprawdę, to było mega ciężkie. O kurde, twarz Skibidi Toilet jest tam, a tutaj co jest? Kameraman, jak on wygląda! Boże święty, nie wierzę w to! Kameraman wygląda w ten sposób, no nie! Nie wierzę w to, no dobra, niech jest! Niech jest kameraman faktycznie, dobra, no niech mu będzie. To Speakerman jest przecież, nie? To był chyba Speakerman tam do pokazania. Pokażę, to jest Speakerman czy kameraman, bo teraz to już nie pamiętam. Tak, Speakerman to był! Ja nie mogę, okej, dobra, czyli on wygląda w taki sposób. Okej, okej, lecimy dalej, bo tam już widziałem, że jest chyba twarz Skibidi Toilet do zobaczenia, więc to by mnie też mega interesowało. Prawdziwa twarz Skibidi Toilet, proszę państwa, jest w odpowiednim kanale. Mamy tutaj bardzo dużo kibli. I to nie będzie... O, fuj, dobra, czy ja się w tym muszę kąpać? Dobra, pooglądajmy, pooglądajmy, bo w którymś z tych kanałów jest podobno coś, co by nas bardzo zainteresowało, a bynajmniej mnie, a mianowicie prawdziwa twarz Skibidi Toileta. Tylko tutaj jej teraz nigdzie nie widzę. Czekajcie, tutaj coś, okej, dobra, tutaj też nie mamy. Tutaj też nie ma, dobra. Okej, ej, czy w którymkolwiek, czy ja będę musiał się w tym babrać? Mam nadzieję, że nie, bo bym się, kurde... O, jest coś, jest coś, czekajcie, to jest coś chyba nietypowego, dobra. Coś znalazłem, coś jest, ale co to nie... Nie, no nie, no tak nie wygląda twarz Skibidi Toileta, co jest w ogóle? Tak on ma wyglądać, no bez przesady i to coś w ogóle, dobra widzowie, jednak udało nam się dotrwać do samego końca. Zostawcie koniecznie subskrypcję na tym kanale, jak i na moim trzecim kanale deyv Plus, bo to jest mega ważne. Ja wam dziękuję za oglądanie i jeżeli chcecie więcej takich odcinków z takich mapek, subskrybujcie kanał.